Osoby zadłużone traktują zupełnie nieistotne potrzeby jako coś absolutnie koniecznego i ważnego. Polacy w ciągu ostatnich dziesięciu lat absolutnie oszaleli na punkcie konsumpcji. Pracujemy najwięcej na świecie, jeśli chodzi o czas. Dwa etaty, własna działalność. Nie każdy jest w stanie to tempo wytrzymać i osoby, które zarabiają mniej, trochę mniej sobie radzą finansowo, no chcą, chcą żyć na takim poziomie, bo widzą, że ten ma to, ten ma tamto. No i to jest prosta droga do, do zadłużenia. Kompleksy na punkcie pieniędzy, na punkcie posiadania.
Mhm.
Wszystko jest, wszystko jest ważne. Dla osoby zadłużonej wszystko jest ważne. Firmowe ciuchy, smartfon.
Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki.
Pewnie.
Mm, Dziś mam dla Was y, no, bardzo ciekawego gościa, bo windykatora. E, Czym się zajmuje, jak zostać windykatorem i troszkę o kulisach pracy w windykacji Mm, dowiecie się dzisiaj od Mateusza. Cześć Mateusz.
Cześć, witam Cię, Robercie.
E, Mateusz, słuchaj, przybliż nam troszkę, kim jesteś, czym się zajmujesz, czym jest w ogóle ta windykacja.
Robercie, tak, na wstępie chciałem Ci pogratulować rozwoju kanału. Pamiętam Twoje pierwsze filmy.
O, dzięki.
Zaczynałem od filmu ze zgrzewarką, tam było czterysta subów. Wielki, wielki rozwój kanału, także wielkie gratulacje i szacunek dla Twojej pracy. A więc tak, ja jestem windykatorem już prawie piętnaście lat. No jest to praca w windykacji terenowej w firmach działających w Polsce. No, polega to w wielkim uproszczeniu na no, negocjacjach i polubownym odzyskiwaniu długów.
Mhm. A można wiedzieć, w jakim...
Co trzeba zrobić?
Mhm. Y, Dobrze, no dobrze, dobrze, dokończ, bo już tutaj chciałem kolejne pytanie, ale tak dokończ.
Proszę? No, znaczy,
Co trzeba zrobić, żeby zostać wi- wi- windykatorem?
polubowne odzyskiwanie. Co trzeba zrobić? No, trzeba znaleźć pracę w windykacji. Nie ma jakichś szczegółowych wymagań, licencji czy tego typu rzeczy. Po prostu trzeba, że tak powiem, wkręcić się w branżę i dużo osób, że tak powiem, no, jest w branży, bo znało kogoś i, i gdzieś się zainteresowało tym tematem. Nie masz, tak jak mówiłem, nie ma jakichś szczegółowych wymagań, licencja czy czego typu, jakieś, czy jakieś wykształcenie. Aczkolwiek, no wiadomo, głównie takie miękkie umiejętności są potrzebne w tej pracy.
Mhm. No i dobrze, m- mamy tutaj, no złożyłeś podanie, gdzieś tam zostałeś windykatorem i jak się to dalej odbywa? Dostajesz to jakieś zlecenie od, y, od gdzieś tam swoich przełożonych, czy...
Tak, no po prostu dosta, dosta, to znaczy dostaję, dostaję po prostu od kontrahenta, dostaję w systemie komputerowym się loguje, dostajesz po prostu zlecenie i, i jedziesz w teren, no. Jedziesz w teren, działasz.
Mhm. I jak to przebiega, jak przebiega taka interwencja, że tak powiem?
Układasz jakoś tam.
Co, na, co ma na celu? Czy ty masz odzyskać y, jakieś y, pieniądze, rzeczy? E,
Nie, znaczy mam, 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 że tak powiem, mam odzyskać pieniądze, Wiadomo, różne firmy, firmy oferują różne produkty, czyli no rozłożenie na raty, czy, czy na przykład umorzenie części długu przy jakiejś tam większej wpłacie. Czy mówię, to już zależy, jak każda firma, że tak powiem, ma tam swoją strategię, nie? Na to, na to odzyskiwanie, na te produkty, jakie oferuje, nie? To nie jest tak, że po prostu jest jakaś kwota i ja już mam ją odzyskać, nie?
Mhm.
To, to jest jakiś po prostu czy ugoda, czy, czy jakieś tam umorzenie częściowe.
Mhm. I to nie jest raczej jak, nie jest raczej jak w filmach, że wpadasz i tam od razu z buta drzwi otwierasz, tylko raczej siadasz i rozmawiasz.
Tak to wygląda. Nie, to są, to są, nie, no to są, to znaczy to są mity, no branża obrosła mitami i, i tych mitów jest bardzo wiele, no. Osoby jakby nie, niezaznajomione z branżą właśnie tak to odbierają, czy, czy że to jest jakieś takie nie, nie, nielegalne działanie, no. Jest dużo mitów, no to, to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, nie?
To obalmy to może, to jak wygląda taka interwencja? Przyjeżdżasz na miejsce i, i co? I spotykasz się tutaj z, z osobą zadłużoną, tak?
No, spotykam się, spotykam, spotykam się, rozmawiamy, często doradzam.
Mhm. I wie, mhm.
Nie ma żadnej magii.
I większość spraw to się kończy powiedzmy tak jakiś polubownienie, nie jakiś... E...
Znaczy sprawy, sprawy kończą się różnie, bo różni są ludzie, różne jest podejście do tematu. Ludzie reagują no też bardzo różnie, nie? Większość racjonalnie, no zdarzają się różne, zdarzają się też różne no, nieprzyjemne sytuacje, jak wszędzie.
Mhm. No i właśnie, bo tutaj no nie ma co ukrywać, że mamy tam pewnie jakąś grupę cwaniaków, którzy próbują gdzieś tam wyłudzić jakieś pieniądze albo e, no, oszukać system, że tak brzydko powiem. E, no i, i wtedy pewnie jakieś sytuacje takie nieprzyjemne mają miejsce. Jak, jak to wygląda, jak sobie z nimi radzisz? Czy miałeś w ogóle takie sytuacje?
Czy no, sytuacje takie niebezpieczne, jeżeli, bo wiem, że na karcie społeczności była pytanie o niebezpieczne sytuacje, no zdarzają się nawet ataki fizyczne, zdarzają się, nie wiem, pogryzienie przez psa potrafi się zdarzyć, bo na przykład nie było kartki i wyskoczył pies. Jak sobie radzić? No na pewno zachować spokój, nie, nie zaogniać tej sytuacji. Pytasz o cwaniaków, no, no jakby to powiedzieć, no w tej pracy każdego dnia dowiadujesz się czegoś nowego o ludzkiej bezczelności. To jest po prostu, no, sytuacje są niektóre tak absurdalne, że aż ciężko w nie uwierzyć. No, nie wiem, może podam przykład. Byłem u człowieka, który chciał ode mnie pożyczyć pieniądze. Po prostu ja przyjechałem do niego z zadłużeniem, on chciał ode mnie pożyczyć pieniądze. No, jeszcze nic, nic, nic bym nie powiedział, gdyby on chciał te pożyczyć ode mnie te pieniądze na spłatę tego długu. No po prostu ode mnie, jako ode mnie, od osoby fizycznej chciał pożyczyć pieniądze na, na, na spłatę zobowiązania, nic bym nie powiedział, ale on chciał pożyczyć tak sobie po prostu na, na życie te pieniądze.
O, no nieźle. A mówisz, że miałeś e, z jakimiś atakami, atakami fizycznymi e, takie przygody. Możesz to rozwinąć też? Jak, jak to wyglądało? Gdzieś, nie wiem, to kończyło się na interwencji policji, czy...
Znaczy one są, znaczy są bardzo...
No bo rozumiem, że... Czy...
Nie, no skończyło się na wycofaniu do samochodu i, i odjechaniu, nie?
Mhm.
Także...
A powiedz mi, e, jakie kwoty takie e, największe e, miałeś okazję windykować?
A czy zadłużenia są bardzo różne, od kilkuset złotych do kilkuset tysięcy złotych.
Mhm. E, I jeszcze tutaj jedno z pytań było e, odnośnie właśnie e, windykacji. E, Jakie prowizje pobieracie jako windykatorzy?
Znaczy pytanie z tego, co pamiętam, było dokładnie takie, jak te prowizje spadły. Czy te prowizje spadły bardzo na, przes- na przestrzeni ostatnich lat?
Tak, tak.
E, Prowizje spadły. No, procentowo myślę, to jest trzydzieści do pięćdziesięciu procent.
Mhm. O,
Na przestrzeni tych lat prowizje, prowizje spadły. Też widz pytał, czy to się opłaca. Tak, opłaca się, ale to też zależy, jak windykujesz, dla kogo pracujesz,
mhm. Jeszcze, to,
jak jesteś zorganizowany.
jeszcze chyba tutaj e, m, ten widz, o którym e, mówimy, e, dopytywał, e, jak, jak potaniały wyk...
Bo za ile banki kupują.
Tak, tak.
Nie umiem, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. To nie jest jakiś temat y, szczególnie interesujący windykatorów. Znaczy nie, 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 nie spotykam się, żeby gdzieś tam była w środowisku jakaś większa dyskusja. Przynajmniej ja nie, nie, nie słyszałem, żeby jakaś, jakoś windykatorzy bardzo na ten temat rozmawiali. Nie umiem po prostu odpowiedzieć na to pytanie. Po prostu nie wiem. Nie interesuję się tym.
Mhm. E, A jeszcze tak dopytam, w, mm, w którym rejonie Polski działasz?
Szczegółowo tak.
Północ, południe, wschód, zachód?
Południowo-zachodni.
Południowo-zachodni. Okej. I i właśnie jak masz jakieś, nie wiem, e, z kolegami rozmowy, czy z, in- z innych rejonów Polski, czy któryś rejon Polski wyróżnia się może e, tutaj w temacie windykacji, więcej jest tych zadłużeń?
Nie, to nie jest kwestia, to nie jest kwestia regionu, to bardziej jest kwestia duże miasto, małe miasto, wieś.
Mhm.
Generalnie duże miasta są bardzo ciężkie. Genera- ale też z tego powodu, że bardzo się ludzie przemieszczają i są nieaktualne adresy, nie?
Aha, i c- mhm. Ale co więcej, mhm.
To jest problem.
Więc, więc rozumiem, że więcej tych interwencji z racji więc, większej populacji masz w miastach.
To różnie, to różnie. No ja nie mam akurat jakichś dużych miast, ale to nie wiem, znaczy wiadomo, tam gdzie jest więcej ludności, tam jest więcej spraw, nie? Gdzie jest większe zagęszczenie, aczkolwiek no to są wszędzie, wszędzie. Prowincja, małe miasta, większe miasta, średnie miasta, wsie.
Mhm. E, jeszcze mi nie dokończyłeś właśnie temat tej interwencji, że chciałbym tutaj pociągnąć temat. Mam nadzieję, że e, nie będę nigdy w takiej sytuacji, ale gdybym był, to wolę dopytać. E, Słuchaj, przyjeżdżasz, dogadujecie się e, no, z osobą, która tam gdzieś zalega, jakieś płatności i co, i na miejscu podpisujecie jakąś, jakąś umowę, czy e, no powiedzmy, że obydwie strony.
Różnie jest. Czasami, czasami, czas, czasami na miejscu podpisujemy, czasami ktoś potrzebuje czas do namysłu, czasami się kończy na niczym, no wiadomo, no też nie zawsze się kogoś zastaje.
Mhm. No i teraz mamy te takie sytuacje różne. No powiedzmy, że ktoś tam ma do namysłu czas, więc rozumiem, że przyjeżdżasz jeszcze raz, podpisujecie umowę, że rozbijamy to powiedzmy na większą ilość rat i, i temat zamknięty, tak?
Później ja tą ugodę monitoruję.
Aha, gdzieś tam zajeżdżasz jeszcze. No a druga sytuacja, gdy ktoś mówi, no tutaj staje e, okoniem i mówi, że nie, nie da rady i ja nic nie będę oddawał, nic nie będę podpisywał i, i jak to dalej się toczy taka sytuacja?
Znaczy to jest windykacja polubowna, no wiadomo, to jest w interesie dłużnika, żeby, żeby on się dogadał ze mną, więc jakby kluczem jest to, kluczem jest chęć, kluczem jest to, żeby on po prostu zrozumiał, że jakby no to jest w jego interesie, no mi nie zrobi, mówiąc nieładnie, mi nie zrobi wielkiej różnicy jedna osoba w, w tą czy, czy, czy w drugą stronę. A no mówię, no to jest w interesie jego, żeby on się ze mną dogadał.
Mhm. A jak się nie dogada, to jak to dalej e, się toczy?
Znaczy zależy na jakim etapie jest sprawa, no później wiadomo, jeżeli jest przedsądowa, bo też są takie sprawy przed sądem, idzie do sądu, jeżeli jest po sądzie, no to jest do egzekucji, bardzo różnie. No to jest cały proces po prostu, no to jest cały proces, jakby tutaj jest wpleciona ta windykacja polubowna też, mówię, z, z drogą sądową, czy, czy, czy to się tak przeplata też z, z egzekucją komorniczą.
Mhm.
Nie ma prostego schematu.
A, mhm. A czym się różni windykator taki jak ty od komornika?
Tym, że ze, tym, że ze mną można się dogadać, bardziej niż z komornikiem. No.
Mhm.
Tutaj mamy jakby większe, większe pole manewru. No. Komornik ci nie umorzy choćby części długu na przykład. A mamy takie możliwości umorzenia.
No plus wiadomo, też jest, teraz paradoksalnie są wysokie stopy procentowe i jest dobry czas na spłatę długów.
Mhm.
Z prostej przyczyny, ugody są, to są tak zwane ugody zero, ugody są nieoprocentowane, a inflacja dewaluuje dług. Więc jeżeli się dogadamy na jakąś tam, powiedzmy, stałą ratę, nie wiem, pięćset złotych przykład, to wiadomo, że te pięćset złotych teraz będzie miało inną wartość niż pięćset złotych za pięć lat.
No, dokładnie tak.
Wiadomo, jeżeli jest komor-, jeżeli jest komornik, też komornik cały czas się naliczają odsetki, nie? Odsetki, koszty komornicze. No tutaj ta windykacja polubowna na pewno jest dla dłużnika dużo tańsza.
Mhm. Ale wy też macie takie możliwo- takie możliwości, że przyjeżdżacie i, i, i zabieracie przysłowiowy ciągnik z podwórka.
Nie, absolutnie nie, nie, nie. Nie, nie, absolutnie. To nie w Polsce. To nie w Polsce.
Mhm.
Nie, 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 nie należy mylić windykatora z komornikiem.
Nie. Mhm. Nie, dlatego właśnie chciałem rozwiać tutaj wątpliwości, żeby oglądający wiedzieli, że to są e, jakby dwa różne e, zawody. E, A powiedz mi tak w ogóle odnośnie tutaj finansów i tego, co mówimy, dlaczego ludzie się w ogóle zadłużają według ciebie? No bo tutaj jednak masz ten obraz tych, tych ludzi i jakaś pewnie wspólna cecha gdzieś ci się tam rzuciła w oczy może.
Tak, no moje przemyślenia są takie, że mm, osoby zadłużone traktują zupełnie nieistotne potrzeby jako coś absolutnie koniecznego i ważnego. Czyli potrzeby, nie wiem, trzecio-, czwartorzędowe, które no są z naszej perspektywy no zupełnie nieważne, nieistotne, no dla nich są traktowane jako coś zupełnie no, podstawowego. No podam przykład, na przykład <clears throat> jeździłem do pani, która co jakiś czas wpłacała niewielką kwotę, stale z nią współpracowałem, bardzo narzekała, szukała pracy, narzekała na swoją ciężką sytuację, aż pewnego dnia przyjechałem na adres i zobaczyłem, że stoi taki dostawczak oklejony psi fryzjer pod domem jej. No i moja pierwsza myśl była taka, kurczę, no w końcu ta pani znalazła pracę, fajnie, no będzie coś więcej płacić. No ale wchodzę do domu i okazało się, że zamówiła po prostu psiego fryzjera dla swojego psa. No i później się tłumaczyła, no, no nie, no już musiałam go obciąć. No to było tak ważne, że, że musiała zamówić psiego fryzjera dla swojego takiego małego psa. No nie kwestionuję tego, że musiała <laughs> go obciąć, tylko no, czy nie mogła zrobić tego choćby sama, czy poprosić kogoś, żeby jej pomógł.
No tak, no taka d- us...
No tak to wygląda. Wszystko, wszystko jest, wszystko jest ważne.
Mhm.
Dla osoby zadłużonej wszystko jest ważne. Firmowe ciuchy, smartfon. Kolejna rzecz to taka, że jeżeli zaproponujesz osobie zadłużonej jakąś formę oszczędności, no to jest jakaś taka obraza dla tej osoby. Ta osoba czuje się źle.
Na przykład dla, dla osób niezadłużonych jakby jakieś oszczędności są czymś oczywistym. No, na przykład teraz jest apka, która pozwala sprzedawać używane ciuchy. To głównie dla kobiet. No i kobiety oszalały na punkcie tej, tej apki. Nie będę wymieniał nazwy, każdy znany apka na literę V. Kobiety oszalały, kupują, sprzedają, no oszczędzają pieniądze po prostu. Nigdy nie widziałem, żeby gdzieś osoby zadłużone czy, czy, czy na innym portalu jakieś rzeczy używane sprzedawały. Niechęć, jest, jest taka ogólnie niechęć osób zadłużonych do jakby do, no do wyrzeczeń, można powiedzieć.
Mhm. Czyli taka, e, brzydko powiem, mokry sen korporacji, czyli to taki e, wyhodować sobie można na reklamach człowieka, który jest uzależniony, żeby cały czas coś mieć, nieważne co, ale e, cały czas ta konsumpcja.
Znaczy może nawet, znaczy na reklamach. To są kompleksy, to są kompleksy. Yy, powiedziałbym kompleks nowoczesności. No, kolejny przykład. Czy dzieci w przedszkolu muszą mieć smartfony? No absolutnie nie, no to, to im szkodzi. No, a często się przychodzi, przedszkolaki na przykład dwójka siedzą na telefonach, nie?
Mhm.
Własnych telefonach.
A ty przychodzisz w sprawie zadłużenia, no to w ogóle nie, jakaś chora sytuacja.
No tak, tak, tak. No. Także no to jest, jest jakiś kompleks taki nowoczesności, kompleks posiadania. Więc jeżeli nie chcecie zalegać, to po prostu no nie miejcie, nie miejcie kompleksów.
Mhm.
Jakby kolejną kwestią jest to, no, że my tego może nie widzimy, ale ja odbieram to tak, że Polacy w ciągu ostatnich dziesięciu lat absolutnie oszaleli na punkcie konsumpcji. Pracujemy najwięcej na świecie, jeśli chodzi o czas. Dwa etaty, własna działalność. Nie każdy jest w stanie to tempo wytrzymać i osoby, które zarabiają mniej, trochę mniej sobie radzą finansowo, no chcą, chcą żyć na takim poziomie, bo widzą, że ten ma to, ten ma tamto. No i to jest prosta droga do, do zadłużenia. Kompleksy na punkcie pieniędzy, na punkcie posiadania.
Mhm. To puszczę ten materiał swojej żonie, bo tutaj krzesła chcę w, w, wymieniać w kuchni i wiesz, że jeszcze jestem z tego starego pokolenia, gdzie jeśli coś działa i, i nie jest jakoś, nie wiem, zniszczone, no to czemu mam to wymieniać?
Wiesz to ja tak samo, ja, ja tak sam,
<laughs>
ja mam, ja mam tak samo, tylko z jakim przystajesz, takim się stajesz. Ja po tych piętnastu latach już zauważam u siebie takie cechy, jak mają osoby, z którymi współpracuję. A co nie kupię sobie, a nie szkoda mi, no po prostu zauważyłem, że przejmuję cechy od swoich dłużników.
Nie no, jak wiesz, jak to widzisz, to chyba nie jest to aż tak źle.
Niestety.
Ale idźmy dalej może właśnie i powiedz mi, jak nie wpaść według ciebie w taką spiralę tego zadłużenia?
No mam nadzieję. Jak nie wpaść w spiralę zadłużenia?
Może takie nieoczywiste raty. Żyj dobrze ze swoją rodziną. Często zalegają osoby, które na przykład wynajmują mieszkania, mimo że na przykład mogłyby mieszkać z kimś z rodziny, na przykład z rodzicami. Często bardzo zalegają osoby, które nie pracują, kobiety, bo nie mają z kim zostawić dziecka, bo są na przykład pokłócone z mamą, z teściową. Dwa, nie szalejcie z własną działalnością. Najgorsze długi mają ci, którzy przejechali się na własnej działalności gospodarczej. To są długi w urzędzie skarbowym, w zusie. No i nie miejcie kompleksów na, na punkcie pieniędzy. Takie moje trzy, trzy największe rady, najważniejsze według mnie rady, pozwalające, że tak powiem, uchronić się przed, przed zaleganiem, przed niespłaconymi długami.
Mhm. A, mhm. Bo my tutaj z Mateuszem rozmawiali żeśmy troszkę wcześniej. E, Ja go też miałem przyjemność poznać na jednej z konferencji. E, I wiem, że to jest człowiek, który interesuje się finansami, e, właśnie w trochę szerszym aspekcie niż tylko w kręgach swojej pracy, dlatego takie pytania tutaj e, mogą gdzieś padać. Niektórzy mogą się dziwić, no tutaj z windykatorem rozmawiamy o jakiś, ale to chyba jest wszystko pokrewne, więc jeszcze kolejne pytanie ci zadam, jak według ciebie wyjść z tego zadłużenia? No bo masz tutaj powiedzmy jakąś interwencję i czy nawet już szerzej, pat-, szerzej patrząc nawet, jak, jak ktoś ma długi, jak, jak z nich wyjść według ciebie?
Jak przede wszystkim musisz kontaktować się, trzymać kontakt ze swoimi wierzycielami. Czyli część zadłużonych osób za, narzeka, że z nimi się kontaktuje wierzyciel. To nie wierzyciel ma się z wami kontaktować, jak zalegacie, tylko wy z wierzycielem. Monitorujcie swoje długi, musicie wiedzieć, co komu, ile zalegacie, musicie pilnować, co dzieje się z waszym długiem. No i taka no, przykra prawda, im szybciej zdecydujecie się na wyrzeczenia, tym oszczędzicie pieniądze. Jest takie powiedzenie, że człowiek nie zachowuje się racjonalnie, dopóki nie zostanie absolutnie zmuszony, żebyście nie musieli zostać absolutnie zmuszeni do racjonalnego zachowania, więc im szybciej zmienicie styl życia, im szybciej podejmiecie wyrzeczenia, tym, tym lepiej dla was.
No ale mamy tutaj powiedzmy już taki narzucony ten zachodni trend, że szybciej, więcej, zadłużaj się, tu karta kredytowa, tu musisz jechać trzy razy w ciągu roku na wakacje i, i tak dalej, i tak dalej. Jak, jak według ciebie będzie wyglądała właśnie taka przyszłość e, z perspektywy zadłużenia Polaków?
Powiem Ci tak, pamiętam jak weszło pięćset plus i spodziewaliśmy się, że ludzie będą, że ludzie bardziej będą spłacać swoje zobowiązania. No bo jeżeli ktoś nagle dostanie, dostał tysiąc złotych, no nie zakładaliśmy, że on te tysiąc złotych prze, przeznaczy
Mhm.
na spłatę zobowiązania, ale no, że chociaż, nie wiem, dwieście trzysta złotych spłaci. Było ciężko. Ludzie, mimo że dostali zastrzyk pieniędzy, nie chcieli spłacać zobowiązań. To fajnie widać. Długi cały czas rosną, mimo że sytuacja gospodarcza się poprawiła. No teraz, teraz mamy na horyzoncie forfeit pięćdziesiąt pięć. No myślę, że przeora to portfele Polaków i, i te długi będą no, lawinowo rosły.
Mhm. A dlaczego tak myślisz?
Będą lawinowo rosły.
Rozwiń, te, rozwiń myśl.
Dlaczego? No przede wszystkim trzeba sobie zdawać sprawę, po co ten forfeit jest. No bo nawet u ciebie na kanale ten temat był poruszany. Nie wszyscy jakby do końca rozumieją, po co to jest. No, dla przeciętnej osoby jest albo wypiera i nie interesuje się i myśli, że forfeit pięćdziesiąt pięć to jest, to chodzi o to, żeby kobiety schudły do pięćdziesięciu pięciu kilogramów, albo, albo myśli, że to jest coś absurdalnego. No przede wszystkim ma to wspólno, ma to związek z globalizacją. No jeżeli chcemy wprowadzić globalizację na całym świecie, czyli żeby cały świat był mniej więcej jednym organizmem społeczno-gospodarczym, no to musimy wyrównać poziom życia we wszystkich krajach, mniej więcej. To tak jak ze zjednoczeniem Niemiec. Żeby zjednoczyć wschód z zachodem Niemcy, tam w dziewięćdziesiątym roku, no to trzeba było wpompować miliardy ówczesnych marek w biedny wschód. Teraz nie da rady wpompować bilionów dolarów w biednych, więc postanowiono zrobić coś innego, zubożyć bogaty zachód. No my mamy to nieszczęście, że my nie jesteśmy jeszcze bogaci, no a jesteśmy podczepieni pod ten zachód. Także no będziemy obrywać przy okazji. No, dlatego przewiduję, znaczy wiadomo też, no, ten forfeit jest wprowadzany na zasadzie dwa kroki do przodu, jeden w tył, więc on zostanie pewnie trochę zmiękczony, no ale mimo wszystko ciężko się schodzi z poziomu życia,
Mhm. No ja tutaj.
zwłaszcza w kraju takim na, na, na dorobku jak nasz.
Mhm. Ja ci mogę ze swojej tutaj branży powiedzieć, no bo jak, jak nie wiem, jak wiesz, oglądasz, jestem e, budowlańcem, magistrem inżynierem budownictwa i gdzieś tam czynnie uczestniczę e, w życiu tym budowlanym i, i, i czytam troszkę tam literatury i tak dalej.
Wiem.
E, No i tutaj e, bardzo płakanie e, inaczej może. Bardzo się boję tych certyfikatów na, na domy, które tutaj Unia nam narzuciła. Nawet chyba e, Unia e, udostępniła dokumenty, gdzie tutaj nasz rząd przewiduje, że e, po wprowadzeniu tych certyfikatów e, około trzech milionów Polaków będzie e, w strefie e, zubożenia, że tak powiem, więc no to jest y, no, tragedia. No, masz swój dom i, i, i masz płacić za to, że nie stać cię na, na ocieplenie, powiedzmy. No, powiem ci, że no, nieciekawie tutaj się dzieje.
Tak, wiesz co, ja też dużo jeżdżę i widzę te trendy, znaczy widzę trendy, widzę zjawiska, które może umykają zwykłym osobom. Na przykład jest mnóstwo pustostanów. Na prowincji są na przykład jakaś ulica, że są trzy puste domy, dom w dom. W centrach miast są całe kamienice puste, albo jest zajęte jedno czy dwa mieszkania w centrach miast. A tyle mówimy o ekologii, a budują się poza miastami potężne osiedla, gdzie wcześniej były, nie wiem, łąki, sady. Ludzie muszą dojeżdżać wszędzie samochodami. No jest teraz ta idea piętnastominutowych miast. Zakładając, że tam nie będzie inaczej. Idea nie jest zła, wiadomo, że to będzie, ma na celu jakieś tam ograniczenie wolności, ale gdyby to pominąć, no to cała idea jest, jest dobra. Zresztą no, P R L był, w P R L-u mieliśmy takie piętnastominutowe miasta. No, każde miasto powiatowe miało własny szpital, urząd, przychodnie, przedszkola. Każde jedno miasto powiatowe, czy, czy nawet takie miasto, nie wiem, dziesięcio-dwudziestotysięczne, to jest właśnie piętnastominutowe miasto, w, w, w którym ludzie nie potrzebują de facto jakiegoś większego transportu. Teraz to się rozjeżdża, że są tak zwane szare domki dookoła, dookoła miast, że, że na wylotach tworzą się potężne korki, nie?
Mhm. E, Ja do ciebie mam jeszcze jedno pytanie. Mm, Powiedz mi, e, bo już żeśmy troszkę rozmawiali przed nagraniem, co ma wspólnego C B D C z zadłużeniem? Takie pod- pytanie podchwytliwe.
E, ła-, e, już mówię, zubożonym i zadłużonym społeczeństwie łatwiej to wprowadzić. No wyobraź sobie osobę, znaczy moje przemyślenia są takie po tych piętnastu latach. Pieniądze to najgorszy narkotyk znany ludzkości. Ludzie całkowicie uzależnieni od pieniędzy, no zrobią dla nich praktycznie wszystko. No i wyobraź sobie taką osobę, która ciągle mu mało, ciągle zalega.
No i jeżeli ta osoba, nie wiem, dostanie apkę i, i na tej apce będzie, będzie miała tysiąc dwieście złotych miesięcznie, jak za te pieniądze będzie sobie mogła, nie wiem, pójść kupić mortadelę z Biedronki, zapłacić za telefon, opłacić Netflixa, no to ta osoba no, przyjmie, z, że tak powiem, z otwartymi ramionami ten dochód gwarantowany. No wiadomo, że dochód gwarantowany już będzie wprowadzany, znaczy wypłacany w C B D C, nie w apce. Także zubożone, zadłużone społeczeństwo przyjmie z, z otwartymi ramionami. Wiadomo, że to później się obróci przeciwko nim, no bo jak już C B D C wejdzie na sto procent, czyli znikną zwykłe pieniądze, to przede wszystkim zniknie branża windykacyjna, no bo długi będą ściągane automatycznie. No i myślę, że co się dzisiaj może wydawać nieprawdopodobne, no będą dłużnicy płakać jeszcze za windykatorem, że ktoś przyszedł, ktoś z nimi negocjował, mieli jakieś pole manewru. Wszystko będzie ściągane automatycznie i nie będzie żadnego, że tak powiem, pola manewru.
E, Okej, słuchaj Mateusz, e, ja tutaj przeleciałem wszystkie pytania, jakie e, miałem do Ciebie przygotowane. E, Dla oglądających, jeśli Wam się podobała rozmowa z Mateuszem, to piszcie w komentarzach, może jeszcze chcielibyście coś się dowiedzieć. Ja tutaj postaram się Mateusza jeszcze namówić na jakąś rozmowę E, i życzę Wam, żebyście nie spotkali na swojej drodze <laughs> Mateusza. E, Dzięki za dzisiaj e, i, i trochę uchylenia rąbka no, tej swojej pracy. Dzięki, Mateusz.
Dziękuję również.